Cześć, to ja Karol. Zapraszam do kolejnego tutorialu. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zrobić z pojedynczych klatek, które zrenderowaliśmy, całą animację, jak to zapamiętać jako właśnie film i dlaczego jest to plusem renderować w Blenderze najpierw pojedyncze klatki, a dopiero potem sklejać je do całego filmu, do formatu w filmie, do odtworzenia potem na przykład w VLC Playerze czy w innych playerach. Ok, otwórzmy Blendera. Jak widzicie, mam tutaj moje Audi. Jest stworzona bardzo prosta, krótka animacja, 90 klatek i normalnie byśmy teraz, to tu zmniejszę, żebyśmy za długo nie renderowali. Ok. Normalnie byśmy, tworząc animację, tworząc film, wybrali tutaj jakiś format filmu, ale minusem tego jest, jeżeli na przykład mamy bardziej skomplikowane animacje, które trwają po 3, 4, 10 godzin, zanim się zrenderują, a w międzyczasie na przykład się nam komputer wyłączy lub po prostu musimy gdzieś wyjść i nie chcemy, żeby komputer chodził, to w tym momencie, jeżeli przerwiemy takie renderowanie filmu, to przepadnie nam całkowicie to, co zrenderowaliśmy. Dlatego najlepiej, jeżeli renderując, ustawimy w tym przypadku na przykład można JPEG, jeżeli chcemy to szybko zrenderować. Ja zostanę przy PNG. PNG jest to format, w którym żadne informacje nie giną, także najlepiej w PNG to zapamiętywać. I w tym momencie, jeżeli nacisnę OK, musimy jeszcze znaleźć order, w którym chcemy to zapamiętać. Desktop test tutorial. Akceptujemy i zaczynamy teraz. Klikamy tutaj na animation, aby to zrenderować i w tym momencie, jak renderujemy i jeżeli teraz Moment, pokażę Wam w tym momencie w naszym folderze, w którym zacząłem, w którym wsadziłem tą animację, te PNG, to widzicie, że powstają pojedyncze klatki naszej animacji. W tym momencie, jeżeli komputer by mi się wyłączył lub przestałbym renderować, wyłączyłbym renderowanie, to normalnie taka animacja by była teraz zepsuta, ponieważ jeżeli renderujemy film i przerwiemy, to musimy zacząć od nowa. W tym momencie zrenderowaliśmy 11 klatek. Jeżeli chcemy teraz dalej renderować, to po prostu tutaj w naszej timeline zaznaczamy, że chcemy od 12 klatki renderować. Po prostu naciskamy znowu na animation i jak widzicie renderuję dalej 12 klatkę. Ok. I to potem właśnie można posklejać do całej animacji i nie musimy się martwić o to, że coś nie wyjdzie podczas naszego renderowania i będziemy musieli zaczynać od początku. Ok, to tak jak długo będzie to renderowało, tak przystopuję film, żeby was nie zanudzać. Ok, renderowanie się skończyło. Zrenderowaliśmy teraz 90 klatek. I teraz pytanie, jak zrobić z tych klatek całą animację? A więc teraz idziemy tutaj w Video Editing. To możemy tu zamknąć. I tutaj klikamy na Add, na Image. Teraz tutaj szukamy naszego foldera. I teraz mając te 90 klatek, klikamy na A i na Add Image Script. Teraz tutaj w naszym edytorze, w naszym pasku pojawił się taki pasek z naszą animacją. Jak widzicie, u góry już to pokazuje się nasza animacja, czyli prawym przyciskiem łapiemy, przesuwamy, lewym potwierdzamy, gdzie chcemy to postawić. A tutaj musimy wrócić z powrotem do klatki pierwszej. Tak samo tutaj wracamy do klatki pierwszej. Teraz przesuwamy naszą animację.
I mając teraz tą animację tutaj tak właśnie ustawioną w naszym pomiędzy pierwszą a 90. klatką, tutaj moglibyśmy przedłużyć naszą timeline. Idziemy z powrotem do default i teraz jeżeli tutaj ustawimy nasze movie, ja używam tego kodeka H264. Tutaj na encoding możecie ustawić, czy to ma być format AVI, QuickTime, powiedzmy zostawmy AVI. Tutaj zostawimy to. Teraz klikamy po prostu, aha, moment, jeszcze szukamy foldera, w którym, ok, folder jest ten sam. I teraz klikamy na Animation. W tym momencie widzicie, jak szybko to renderuje, bo już ma te pojedyncze zdjęcia i animacja jest gotowa, wyrenderowana. Jeżeli teraz przejdziemy do tego foldera, to jak widzicie pojawiła się tutaj nasza animacja. Teraz możemy ją odtworzyć i w ten bardzo prosty sposób stworzyliśmy animację z pojedynczych klatek. Także teraz, jeżeli cokolwiek będziecie renderować, najlepiej robić to właśnie tą metodą, aby potem się nie denerwować, jeżeli Blender na przykład padł lub komputer się wyłączył. Ok, mam nadzieję, że było to dość pomocne. Subskrybujcie mnie, dodawajcie opinie oraz komentarze. Dzięki, na razie.